No, witam wszystkich was serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy w Morrowinda. Wtedy miałem zniknąć na chwilkę, ale że nagrywałem już długo, zdecydowałem, że jednak e, nagram sobie drugi odcinek dopiero później. Nie bardzo rozumiem komentarz w stylu, że zbroje kiepsko wyglądają, ponieważ zbroje są oryginalne.
Yes?
Są to oryginalne zbroje, jedynie podciągnięte w rozdzielczości. I tutaj nie pamiętam dokładnie twojego niku.
Peek and Rain?
E, Osoba, która o tym pisała, może tego nie zauważyła, ale po prostu jest to dalej to samo. Ja nie zmieniałem pancerzy, bo też bardzo e, lubię oryginalny wygląd pancerzy. Podciągnąłem jedynie rozdzielczość, tak samo jak te kamienie. Te kamienie po prostu były w niższej rozdzielczości. Teraz są troszkę inna teksturka nałożona na nie, jest troszkę jaśniejszy obraz i to jest jedyna zmiana. Dobrze, w takim razie poinformujmy tego kolesia, że znaleźliśmy zwłoki, bo w końcu po to się tutaj znaleźliśmy.
I must be going, so if you could make it quick.
E, właśnie, dziękuję, u mnie wszystko w porządku. Czym ci mogę służyć? Zamordowano Prociusa Vitelliusa. Takie rzymskie trochę te imiona są. Zamordowany to ogromna strata. Proc- Procesus był dobrym człowiekiem. Co prawda zda... Zdziwiło mnie, że od paru dni się nie odzywa. Z drugiej strony, cóż, żyjemy w niebezpiecznych czasach i takie rzeczy muszą się czasami zdarzać. Czy udało ci się z- znaleźć zebrane przez niego pieniądze? Przykro mi z powodu jego śmierci, ale wciąż mamy zadanie do wykonania. I ja zdecyduję, że tak, oddamy mu pieniądze, bo da nam to szansę znacznie lepszego zarobku. Tak, miał przy sobie dwieście septimów. Hmm, doprawdy? Dziwne, że, że został zabity, lecz nie obrabowany. Doceniam twoją uczciwość, nie zapomnę ci tego, Ragnar. <laughs> Jeśli potrzebujesz pieniędzy, możesz wymierzyć zabójcy Prociusa zasłużoną karę, by zamordowa- za zamordowanie carskiego poborcy podatkowego grozi kara śmierci. Znajdź mordercę i wymierz mu sprawiedliwość, a biuro spisów i opodatkowych nagrodzi cię sumą pięciuset septimów. To jest dużo. Dobrze, jak zauważyliście pewnie, zebraliśmy jeszcze z jego, cia- jeszcze z jego ciała zebraliśmy <clears throat> spis podatkowy. Ja będę chciał się tutaj jeszcze, no, te... Ach, no, nie odpoczniemy sobie, bo nie, nie mogę tutaj odpocząć. Zebraliśmy sobie też spis podatkowy, spis podatkowy. Właśnie teraz tak sobie przejrzymy, więc tak. Będziemy doskonale już widzimy, kto zapłacił, a kto nie. Więc tak, Ariel zapłacił, zapłacił, ten nie zapłacił. Hmm.
No dobra, mamy parę śladów. W takim razie najpierw udamy się może jeszcze w drugą, w drugie miejsce, gdzie rozwiniemy sobie ten quest. Mianowicie dzięki temu zdobędziemy parę miksturek i trochę e, renomy.
If there is anything I can do, I am
Jakby tak można było powiedzieć. I pokażę wam, gdzie jest dobry, fajny topór na początek gry. <clears throat> Co prawda nie jest to nic jakiegoś niesamowitego, ale na pierwszy poziom jak najbardziej starcza. Trzeba się wspiąć tutaj, jak widzicie, i jeszcze wskoczyć sobie do tego korzenia. O właśnie, do tego ściętego konara, nie korzenia. Tutaj znajduje się żelazny topór lodu. Nie jest to nic jakiegoś wybitnego, ale możecie zawsze sprzedać i mieć z tego przynajmniej parę tam sztuk złota. Właśnie, ciebie szukałem, kobieto. Hmm, zapytamy ją właśnie, tutaj będziemy też mieli opcję dialogową, że zamordowano tego kolesia. Co to znaczy, kobieto, że mógł wpaść w złość? Kłócił się z Forinem Gilnitem o swoje podatki. Oj, zdziwisz się, jacy ludzie potrafią być. Mhm, jeszcze o jakimś pierścieniu wspomina. W takim razie teraz też zapytamy, o co chodzi. Dał mi go ten, dał mi ten pierścień już dawno temu i od tego czasu nigdy się z nim nie rozstawał. Zachowam go na pamiątkę. Dałam mu, Jezus Maria. Mhm, no dobra. W takim razie od razu to wykorzystamy, tą wiadomość.
I'm listening.
I zobaczmy, czy w takim razie ten koleś zapłacił ten podatek i czy on jest w ogóle na tym spisie. Nie. Nie ma go na tym spisie i jest dość faktycznie dużo musi zapłacić, bo aż dwieście dwadzieścia pięć smoków. A ja pamiętam, gdzie on był, więc będzie to przynajmniej trochę prostsze w wykonaniu. Koleś znajduje się właśnie tutaj w tych domkach slumsów. Hmm.
What is this about?
Nie, naprawdę ładnie to jest zrobione. Fajnie są te nowe teksturki nałożone. Te rośliny, przede wszystkim zawsze na tych bagnach brakowało mi tej roślinności, jakiejś trawy, no czegokolwiek, czegoś, co by wypełniało tą pustą przestrzeń. Dlatego zainstalowałem tą modyfikację. Tutaj sobie zapiszemy grę.
Wealth beyond measure, Outlander.
I mamy tego kolesia. Przygotuję sobie broń. Dziękuję, u mnie wszystko w porządku. Czym mogę ci służyć? Powiem mu o tym zamordowaniu kolesia.
Hm. Czyli jednak przyznał się. Wierzę ci, nie powiadomię władz, przykro mi, ale to nie usprawiedliwia morderstwa. Klamka zapadła. Klamka zapadła. Należysz do nich, prawda? Jesteś tu, żeby mnie zabić. Lepiej dobrze się postaraj. Z wielką chęcią rozprawię się z kolejnym cesarskim służalcem. Złe podejście.
You
Kiepskie public relation masz. Dobra, pokonamy go w takim razie naszym sztylecikiem. Takim ciap, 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 ciap. No niestety walka w Morrowindzie wygląda w ten sposób. O i tak, skończyła mi się kondycja. No już!
die, Fetcher.
Oj, będzie kiepsko za chwilę. O, mam coś do uleczenia kondycji. Coś tu miałem. Mm, zwiększa siła woli. Nie, nie to chciałem. O, masakro! Gro!
You beat.
Bez zbroi rośnie cudownie. Come on, no! <laughs> Nie mogę. Przestań się kłaść ciągle na nim. Dobra, inaczej to zrobimy. Ja sobie po prostu odpocznę przed walką. Byłem zbyt zmęczony.
What is this regarding Bosmer?
Jak sami widzicie, muszę nawet przed najprostszą walką się przygotować dobrze. Zresztą mamy pierdółkowaty sztylet. Kiepsko, kiepsko wyszkolone umiejętności posługiwania się nim. Jeszcze raz. Mm, tak jest, tak jest. Oh yeah, teraz idzie znacznie lepiej, będzie przynajmniej szło. Do tego, wiecie, machanie tą bronią będzie nas męczyć oczywiście.
Die, Fetcher.
No. W końcu cię trafię.
Die, Fetcher.
Pięknie, o to chodziło. Nie ruszaj się. Kurde, wytrz... Ciężko go trafić, ma, musi mieć dużą zręczność. O!
You will die.
Zawsze jak się walczy wręcz, to odbiera to kondycję. To mnie tak po prostu troszkę takie irytujące jest, bo nas potrafi przewrócić koleś.
You will die.
No, troszkę bez zbroi nam nawet urośnie.
Greatly.
<laughs> Twoje cierpienie przejdzie do legendy. Ja pierdzielę, koleś mnie zabije. Mm, wiecie co, może jednak tym toporem spróbujemy go pociachać. Oj, fajnie.
Your pain is nearing an end.
O! Come on! Pierwszy przeciwnik, gro! Fail! Z mojej strony.
Sarah.
Dobra, tym toporkiem weźmiemy go, ciachniemy. <laughs> Zmieniamy kaliber, moi drodzy. Idzie zajebiście. Po prostu nie mogę pokonać pierwszego kolesia. Przykro, nie usprawiedliwia morderstwa i tak dalej. Oh yeah. Od razu lepiej. Teraz w ogóle nie trafiam.
Giń!
There is no escape.
O, come on, wiecie co? Chyba wybór broni nie do pierwszej rubryki był złym pomysłem, z uwagi na to, że dawno nie grałem i nie pamiętam dokładnie. A, wiecie co? Ja wrócę do was za chwilkę. No już jestem ludziska. Słuchajcie, e, zedytowałem sobie po prostu postać, bo stwierdziłem, że spieprzyłem trochę build i zmieniłem parę rzeczy. Po pierwsze, główne cechy to zwinność i szybkość tym razem, ponieważ szybkość sobie dodałem, by poprawić krótkie ostrze, to jest odpowiedzialne za szybkość. Główne umiejętności to teraz krótkie ostrze, lekki pancerz, skradanie się, celność, zabezpieczenia, tyle, czyli full zestaw dla złodzieja lub łucznika. Umiejętności dodatkowe to atletyka, retoryka, iluzja, przemiana i zaklinanie. Dodatkowo mamy też yy, zmieniony znak zodiaku z damy na kochanka. Kochanek dodawał plus dwadzieścia pięć do zwinności, a także zakleń, a także moc, to jest to pocałunek kochanka. I myślę, że <clears throat> obniżenie kondycji przez dwieście punktów na siebie, no cóż, jest to paraliż przez sześćdziesiąt sekund na cel, całkiem niezłe. W takim razie tym razem już mi nie stawisz oporu.
Where is that slave?
<clears throat>
Speak, traveler.
Ta, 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 jasne. Speak level, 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 podróżniku, zmusiłeś mnie do zmiany buildu, więc giń, ścierwojadzie.
You will suffer great.
Tak jest. O, widzicie, teraz od razu jest poprawa. Gdy po... troszkę bardziej zainwestowałem w krótkie ostrze od samego początku i większa ilość zwinności, on nawet nie jest w stanie nas za bardzo trafić. Pięknie, koniec. Po nim. Dobra, co miałeś? I mamy tak, pierścień, o którym wspomina ta kobieta. Oddamy jej go, mimo że on jest wart dwieście czterdzieści, to aż tyle pieniędzy nie jest mi, po, aż tak pieniądze nie są mi potrzebne. Ubranie mu zabierzemy. Eee, Okej, nieważne. Mod to najwidoczniej wprowadza coś jeszcze. Umiejętność handel wzrosła, zbieranie. Tutaj butelka. Więc tutaj też nic. Świetnie. I mam jeszcze skrzynię. Możemy mu troszkę właśnie pozabierać rzeczy przy okazji. pięć złota, mały klejnot dusz się przyda. E, liście za trzydzieści sztuk złota sztuka. To się przydaje. Ryż. Hmm, tutaj kolejny listek za pięć sztuk złota. Może być. Talerz nie będziemy ci zabierać, bez bezwartościowy. I no i dobra. W takim razie wychodzimy stąd.
I udamy się teraz do tego domu cechowego, że powiemy im, że rozwiązaliśmy sprawę. Koleś nie żyje. I ja chcę swoje sześćset septimów. Smoków. Septimów czy smoki? To są złote? Co to jest w ogóle? Dobra, sztuk złota. <clears throat> sześćset sztuk złota, proszę. No, co tam? Witaj, plepsie, pan przyszedł. W takim razie jeszcze raz zamordowano. Tak jest, dostaliśmy pięćset sztuk złota, nie sześćset. I zakończymy na tym zadanie. Pójdziemy jeszcze oddać ten pierścień kobiecie, ponieważ urzekła mnie jej historia i ona chciała mieć tylko pamiątkę. W takim razie nie widzę problemu, dla którego nie mielibyśmy go oddać. Zwłaszcza, że i tak jakbyśmy mieli go sprzedawać, to opchniemy go za maksimum sto, sto sztuk złota, bo jeszcze odliczając marżę sprzedawcy i że on musi mieć z tego zysk. Z naszym kiepskim handlem to raczej mm, nie uda się sprzedać go z jakimś wielkim zyskiem. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Świetnie. O, zamordowano. Nie mogę uwierzyć, że nie żyje. Pierścień. Właśnie, zapytam go teraz o ten pierścień. Och, to pierścień, który odda, ode mnie dostał. Tak serdecznie ci dziękuję, Ragnar. Dobrze jest mieć w nim jakąś pamiątkę. Nawet jeśli już nigdy go nie zobaczę. Proszę, weź to. Ehm, <clears throat> Przeważnie brał ich kilka na każdą podróż, jednak tym razem zapomniał. Gdyby tylko o nich pamiętał. I dostaliśmy dwa klasyczne przywracacze zdrowia. Nawet niezła wymiana. One by były chyba warte porównywalnie dużo jak ten pierścionek. No na pewno, no nie, no na pewno wyszliśmy na, na straty, ale pierścień mniej mi się przyda niż te mikstury. Na początku zawsze miksturki będą lepsze niż przywracacze zdrowia na przykład. Jeszcze chciałbym sobie, jest tu jeszcze jedno ciekawe zadanie, które można wykonać. Przy okazji wiąże się z tym pierścieniem, które za chwilkę właśnie rozpoczniemy. Tylko może najpierw jeszcze w tym, e, u tego kolesia posprzedajemy rzeczy. O, widzicie? To jest ten facet, o którym opowiadał nam elf, któremu oddaliśmy pierścień. Znaczy, to jest jego przyjaciel i od razu mamy, że on nas lubi osiemdziesiąt pięć procent na sto. To jest poziom przychylności względem naszej postaci. Weźmiemy sobie handel. I on ma tam całkiem sporo rzeczy, jak na takiego kupca. To sprzedawca osiem tysięcy, całkiem nieźle. W takim razie myślę, że możemy mu sprzedać spokojnie ten topór. Mm, sztylet zostawimy sobie.
Ponieważ za chwilkę zdobędziemy lepszy. Sprzedamy mu też ubrania, jakie znaleźliśmy. O, i jeszcze jest jedna rzecz. Widzicie, ja tutaj mam udźwig siedemdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Udźwig jest zależny od ilości posiadanej siły. Więc to nie ma tak na przykład jak w Skyrimie, że zaczynacie postać i wasz udźwig na samym początku wynosi te trzysta punktów. Mikrofon nie opadaj. E, wynosi trzysta punktów. Nieważne, czy gracie złodziejem, magiem chuderlawym, czy nordem z nadwyżką testosteronu nad inteligencją. I wiecie, i to nie ma tak. Po prostu mm, macie te trzysta. Można to oczywiście zwiększyć, ale nigdy chyba nie można mieć mniej. Flint ci sprzedamy. I jeszcze te inne, czyli e, liście. To będzie przydatne do sprzedania. O, zobaczcie, teraz zaczynamy zarabiać wreszcie. Skóra, mydło. E, jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć, że lot, jaki mamy do dyspozycji w różnego rodzaju skrzyniach, jest losowy. To znaczy, że jeśli odpalicie grę, za pierwszym razem na, na przykład znajdziecie w skrzyni dzbanek plus jakąś mm, <clears throat> powiedzmy roślinkę tam na przykład, to następnym razem możecie znaleźć już zupełnie coś innego, ale o podobnym poziomie. Spis podatkowy ci wydamy, taniec ogni, w ogniu to też ci sprzedamy, amatorski wytrych to zostawiamy, bo to mi będzie potrzebne. To tak samo, nie wolno wam też sprzedać paczki dla Kajusa, niestety można to zrobić. Jeżeli tak zrobicie, to już zdarzyło się parę razy, że widziałem, że koleś, ktoś sprzedał te rzeczy i no Kajus nie przyjął od niego zadania, nic nie przyjął od niego w zasadzie. Świetnie, tutaj myślę, że podnieślibyśmy sobie do pięciuset zysk, może uda się z nim targować. A, odrzucił ofertę, co? Tak miał dziesięć. O, a teraz już przyjął, świetnie. Handel ponownie. Mm, broń przede wszystkim, teraz mnie interesuje. Chitynowy krótki łuk. Na pewno kupimy sobie strzały, dwadzieścia siedem strzał, to mi się przyda. Kupimy sobie do tego ten chitynowy krótki łuk, też się przyda na samym początku. Odzienie jeszcze. Mm, norski futrzany kirys. Mam, posługujemy się lekką zbroją. Myślę, że to będzie całkiem nieźle. Norskie futrzane buty. To jest całkiem fajnie wyglądająca zbroja poza tym. Norskie futrzany kirys. Zbroja dodatkowo w tej części Morrowinda składa się znacznie więcej, większej ilości elementów niż w Skyrimie i Oblivionie. Tutaj zbroja składa się z butów, nagolenników, kirysu, lewego naramiennika, prawego naramiennika, ee, prawej rękawicy, lewej rękawicy i hełmu. To jest bardzo moim zdaniem fajna rzecz, naprawdę, żeby zebrać czasem komplet, pełny komplet zbroi, trzeba się naszukać, napracować. Patrzę, czy jeszcze masz jakiś kawałek tej zbroi, którą ja sobie zbieram. Niestety nie masz już czego. E, magia. Czy ty masz jakiś flin, gref, klasyczny premia do szczęścia nie, nas nie interesuje. Zwój wigoru, szkielet sługi, zwój mądrości serca, nie.
Eee, to też mnie interesuje otwarcie. To się przyda. Zwój otwarcia mm, Ondusiego. Otwarcie czterdzieści do sześćdziesięciu punktów na dotyk. Cudownie, to się przyda. Zobaczcie, dlaczego to kupuję. Nie jestem pewien, czy z umiejętnością posługiwania się wytrychami na poziomie trzydzieści pięć uda mi się zrobić to, co chcę. A chcę zdobyć dedryczny łuk na pierwszym levelu. Najpotężniejszy łuk praktycznie w grze na pierwszym levelu chcę zdobyć. I dlatego zobaczcie, o co mi tak naprawdę chodzi. Sprawdzę, czy jeszcze on ma jakieś wytrychy, ale ma uczniowską sondę. To też się nam przyda. Mm. <clears throat> I ma uczniowskie wytrychy. Wytrychów nigdy za wiele. Akurat możemy sobie pięć kupić ich. Myślę, że w takim razie e, zmniejszymy sobie też troszkę koszt. Powiedzmy do pięciuset siedemdziesięciu. Zaoferujemy mu to. O, nawet nas polubiło jedno.
Welcome. Care to talk?
Do góry. Świetnie. Odzienie. Założymy przy okazji te elementy. <clears throat> No i oczywiście nasz, nasze strzały i łuk. Mógłby mi ktoś napisać, czy można w tym, w tej grze, bo nie pamiętam tego, przypisywać skróty klawiszowe, bo nie pamiętam. Dobra, i ten koleś nam zleci właśnie zadanie. Wygląda jak klasyczny Nord, Viking, hell, hell yeah! Mam topór i nie zawaham się go użyć w twoim odbycie. Tak jest. Przyda ci się przyjaciel, obcy. Może ja nim zostanę. Mam wielki topór i wiesz, co z nim zrobię. E, musisz tylko pomóc mi odzyskać trochę złota. Świetnie, zgadza się. Widzisz, miałem złą passę w grze w dziewięć dziur i przegrałem trochę pieniędzy. Kiedy indziej zbytnio bym się nie, nie przejął. Zwykle mam trochę pieniędzy, chociażby z tego, co miejscowi płacą nam za ochronę. <laughs> Czyli już wiemy, że koleś jest szemrawy i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej ściąga haracz za ochronę. Mimo że nie jest strażnikiem. Wiem jednak, że uwzięli się na mnie. Szczególnie ten mały drań Fargot. Pamiętacie elfa, któremu oddaliśmy pierścień? To był właśnie Fargot. Odegrał się na mnie za wszystkie czasy. Wiem, że ukra- ukrywa gdzieś moje złoto. Możesz dowiedzieć się dla mnie, gdzie znajduje się kryjówka Fargota? Oczywiście możemy. Wiem, że to małe, wredne coś ma w osadzie jakąś kryjówkę. Nie wiem tylko, gdzie jego dom, od... jego dom odpada. Cały przeszukany, tam złota nie chowa, a ja się muszę dowiedzieć, gdzie je trzyma. Jeśli tobie uda się wykombinować co i jak, to odpalę ci działkę. Piszesz się? No oczywiście, zajmiemy się tym. Świetnie, oto twoje zadanie. Nie wiem, gdzie on się chowa, ale w nocy szwenda się po mieście. Eee, przyuważ go, jak łazi. Najlepszym punktem obserwacyjnym to szczyt latarni na południe od osady. Stamtąd dobrze widać całe Seyda Neen. Jak już będziesz wiedzia, wiedzieć, gdzie ten komus łazi, to może udać się wykombinować, gdzie chowa swoje złoto. Dostaliśmy też wskazówkę, gdzie się udać. Tam się też udamy.
Nawet widzę, że zwiększenie szybkości... <clears throat> Nie no, ładnie to wygląda. Myślę, że zwię... no, muszę powiedzieć, że zwiększenie szybkości się opłaciło. Nasza postać porusza się teraz znacznie większą prędkością. A żeby wykonać to zadanie, udamy się na szczyt tej latarni o tutaj. Pozwoli nam ona obserwować mm, przynajmniej centrum miasteczka, a przy okazji jest tu parę rzeczy, które warto zabrać, na przykład jak gref i ta książka, Ślubny prezent yy, widma. <clears throat> Weźmiemy sobie bez zbroi wzrosłą i nie będziemy tych książek wszystkich czytać. E, polecam też uważać ze sprzedawaniem kradzionych rzeczy w miastach, w których to ukradliście. Na przykład jeśli sprzedalibyśmy ten, mm, tą książkę kolesiowi, z któremu sprzedawaliśmy przed chwilą inne rzeczy, on by nas odkrył, że, myśmy, że my to ukradliśmy i rzuciłby się na nas. Więc tego właśnie nie polecam wam robić. Widzę tutaj nawet Fargota. Świetnie. Łazi z tą pochodnią, myślę, że go nie widzę. Rozjaśniłem też trochę noce, bo jednak na mój gust były zbyt ciemne i wy przede wszystkim byście niewiele widzieli. Dobrze, poobserwuję w takim razie Fargota. On powinien nas zaprowadzić w ten sposób do swojej kryjówki. <clears throat> Czasem robi to od razu, czasem trzeba troszkę poczekać. Już się chyba tam kieruję. No dobrze. Gdzie idziesz, mój mały elfi przyjacielu? Co? Pokaż mi, gdzie chowasz swoje złoto. Hmm. Ta. Normalny elf każdej nocy wchodzi do bagienka, do zepsutego konaru, coś przy nim robiąc, po czym e, nigdy nic się od niego oddala. Wystarczająco wiedzieć, by rozwiązać to zadanie. Znamy już miejsce kryjówki Fargota. Zabierzemy teraz całą jego zawartość, tylko musimy zrobić to tak, żeby on tego nie widział. I się zastanawiam, czy wykonywać to zadanie w ogóle dla tego gościa. Jednak ja lubię wykonywać zadania. Lubię po prostu, jeśli ktoś mi coś zleca, to lubię dotrzymywać słowa i zrobić to tak, jak on chce.
What's this about?
Świetnie, nie widzi nas ten elf? Nie widzi, cudownie. To nie podlega kradzieży, ponieważ to nie jest żadna własność taka oficjalna. Mamy pierścień, który mu oddaliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, trzysta sztuk złota. I ucz- kolejny uczniowski wytrych, który nam się przyda. Wspaniale.
Teraz możemy się udać spokojnie do tego kolesia i powiadomić go o mm, wykonaniu zadania. zadania. Wiem, że mogę oczywiście zabrać złoto i zachować je dla siebie. O właśnie, jakbyśmy sprzedali tą księgę, którą zabraliśmy wtedy z latarni jemu, to by się na nas rzucił. To jest fajnie zrobione. Wiem, że mogę tutaj zachować to pieniądze dla siebie i olać jego zadanie, ale tu jest coś takiego jak renoma. Za każde wykonane zadanie dostajecie renomę, stajecie się coraz bardziej sławni. Niektóre zadania, żeby się aktywowały, wymagają pewnego poziomu tej renomy i sławy. Kryjówka Fargota. Świetnie udało ci się znaleźć. Mamy z tego sto sztuk złota, co i tak nie jest